Cześć! W dzisiejszym filmiku pokażę Wam, jak zrobić bransoletkę z muliny pepitkę. Potrzebny jest nam do tego 12 linek, po dwie z każdego koloru. Najpierw zaczynamy, robimy 3 supełki na fioletowej i dwóch różowych. Teraz pierwszą i tą fioletową robimy supełki na dwóch różowych. I odkładamy już te różowe, bo w tym rzędzie nie będą już nam potrzebne. Teraz kolejnymi moimi akurat jasno-różowymi robimy supełki w lewo na dwóch fioletowych. I teraz drugą, również dwa supełki na fioletowych w lewo. I odkładamy te różowe jasno. Teraz tymi fioletowymi robimy dwa supełki na niebieskich. I drugą fioletową to samo.
I dołączą do tych, których już nie będziemy używać. Teraz bierzemy zielone i znowu robimy supełki w lewo na fioletowych. I drugą zieloną. Dobrze. Teraz znowu fioletowymi robimy pierwszą fioletową, robimy dwa supełki na pomarańczowych. Drugą fioletową robimy supełki na dwóch pomarańczowych i na ostatniej fioletowej. I ostatnia. I tak zakończyliśmy jeden cały rządek.